Nie na jaz, trąba, nisko na nogach.
Wracaj do środka, Juli! Krzysztof, u ciebie gość!
Druga, druga. Wstawaj, wstawaj, Maciej! Opadaj, opadaj, Fulo, opadaj, Fulo, nie na jaz,
Choina, a czemu ty wybiegasz z boiska?
No bo ja nie wiedziałem, komu grać.
To wejdź w 1 na 1 w kiwkę.
No i chciałem.
Urlop. Za dwa mecze urlop.
Multi, skoncentruj się!
Pierwszy tydzień sierpnia. Siądź, Serek!
Na piłę, Multi! Graj, graj, graj!
Serek! Siądź! Zacznij pobiegać! Przesuń, przesuń! Choina, już powinieneś być cofnięty. Choina, zobacz, błąd i nie ma ciebie. Wraca Juli! Julek, mówiłem, 3, 3. Zostań Serek. Serek, tu przed polem karnym.
Jeden, fulo, trzeba wbiec, trąba, trzeba wbiec.
Sasza, nie kryj słupka, pierwsza! Pierwsza, dawaj! Zostaw, zostaw.
8, 7, 6.
Ma grać. Czas, czas!
Opadaj!
Idź, Juli!
Wracaj, wracaj!
Multi, wraca!
Juli, Juli, weź sobie na prawo!
Multi, nie dajemy oddawać strzału. Graj, chodź po grę. Brawo. Nie na raz, nie na raz! Wyskocz, Maciej. Brawo, Maciej. Masz to, masz to, spokojnie.
Brawo! Brawo, Choina, brawo, Juli!
Za łatwo.
Choina! Patrzcie, czemu Choina dostał piłkę? Bo krzyknął! Bo krzyknął! Juli, uważaj, siódemeczka, Juli, siódemeczka.
Wyżej, Mati.
Przeskakuj, przeskakuj, Juli, źle kryjesz, Juli!
Dawaj, 3 na 1. 3 metry wyżej.
Juli! Na trzech, mówiłem, grają.
Opadaj, opadaj, Mati!
Graj, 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 graj.
Środek! Środek!
Multi, multi! Brawo. Dawaj, jedź, jedź Maciej, jedź Maciej.
Wracaj!
2 na 2, jedź!
Opóźniaj! Opóźniaj! Brawo!
Jeszcze graj, jeszcze kiwaj.
Musisz złapać Koina!
Rzucaj, rzucaj!
Koina! Musisz ją walnąć do przodu.
Rzucaj, na to czekamy!
Uważaj do tyłu, do tyłu!
Biegnij!
Zobacz, za plecami gość.
Bierz, zbieraj. Masz, masz. Dawaj, dawaj. Dobra, okej.
Trzymaj się, Serek, brawo!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Koina!
Dobrze, brawo.
Ja mu mówiłam jedź i ten, i on podał wtedy.
Dobra, no już trudno, dobra, dobra. Serek wyżej, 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 wyżej. Nie daj im tam swobodnie rozgrywać. Juli 13, Koina 13. Juli do... Krzysiu!
Druga, druga strona.
Teraz, Krzysztof, teraz! Przesuwaj, Koina do tyłu, Koina do tyłu.
Graj szybciej w przód, Mati był. Graj szybciej. Prowadzę przed niego.
Przesuwaj, przesuwaj!
Daj fula, daj fula. Wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Oskar na środku zostań, bliżej jesteś.
Zobacz, zobacz.
Serek!
Brawo.
Krzysztof!
Brawo.
Zmiana?
Bierz piła.
Chodź.
Dawaj, dawaj multi.
Idź tam, słuchaj, idź tam tutaj. To jeszcze powiedz, żeby ci przynieść gorąco. Idź, jeszcze ci popsikam. Żebyś nie czuł bólu, dobra? Nie, Tymon, nie!
A zobacz, Antek Hicks był.
Ola, dacie mi piłkę naszą do meczową?
Tymon! Teraz na krótko.
No, dzięki.
Dawaj, zaraz można!
Podaj domu!
Opadaj domo, domo.
Przejdzie!
Fulo masz.
Przyjmij!
Fulo masz, graj. Graj, piła, Adam. Trąba, brawo, graj.
Źle, Misiek źle, Misiek źle!
Wygraj. Brawo.
Juli do tyłu!
Brawo.
Za nim, za nim! Wyprzedź! Brawo!
Proszę.
Źle. Już tak, Tymek, tak trzeba cofać.
Jest druga piła, jedziemy.
Okej, brawo. Nie daj za plecy pójść.
Brawo, przejdzie.
Serek!
No dawaj, dawaj.
Serek!
Graj.
Serek!
Graj.
Ej, oni ci dwóch wybiegli na krótko, a ty
Czas.
Dawaj, Juli, dawaj!
dajesz tam, gdzie nikogo nie ma, Rożek.
Koina do tyłu.
No spójrz trochę.
No, to nie na klasę, no. Opadaj, Fulo.
Podaj domu!
Fulo, opadaj, nie stój.
Juli, nie! Wracaj teraz!
Brawo. Jedź.
Koina, 13, Koina.
Brawo.
Dawaj, Juli, do środka, Juli!
Wyżej domo, wyżej domo. Wyżej teraz. Adam, wyżej.
Juli, do środka!
Ty masz, Rożek, twoja.
Odejdź od bramki.
Rożek, twoja.
Michał, Michał, odejdź od bramki.
Przyjmij. Maciej, Maciej. Brawo, Maciej.
Nasze, nasze.
Dawaj, Maciej, wstawaj. Cały?
Tymon!
Maciek, chodź! Multi, chodź!
Jedź.
No nie, ale panie sędzio, no ja pierdzielę, co było?
Tak. Dawaj. Miki! Ale porządnie, jak ćwiczyliśmy.
Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra, dobra. Pancerz, Arka wyskakujesz!
Nowy ile jest?
Na pancerz!
Wejdź domu, wejdź! Uderzenie!
Daj, Kowal, musisz!
Nie bój się. Jedź, jedź! Graj! Graj, nie żakuj, graj!
Juli, utrzymaj ich pole!
Skup się na sobie. Domo nie, domo nie. Widzisz?
Tymek!
Brawo!
Tymek!
Bierz rożnego.
Brawo, Ronaldo! Zobacz! Się, trzymajmy, rozegrajmy!
Dawaj, dawaj. Głody nie.
Koina, Koina!
Dobre, dobre!
Wiem, wiem, ale ja tylko sobie wołam, tam dobrze mówię. Okej.
Zobacz, Jano, Jano. Domo, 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 domo! Domo. Domo.
Ej, Patryk, ty?
Kontakt. Brawo, brawo, jedziemy. Tak. Tak. Aj.
Juli, twoim zadaniem jest jak najszybciej przetransportować piłkę do przodu.
Szkoda.
Nie, zatrzymałeś się.
Brawo! Głody.
To jest
Brawo zespół, brawo Niko.
Nie wyszła. Nie wyszła. Nie, tam wina. Nie wyszła.
Dawaj, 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 jeden. Jano, Jano, Jano. Kontakt! Kontakt! Masz. Uważaj, uważaj.
Dawaj, uważaj domu!
Brawo. Brawo.
Julek, stop! Nie, do tyłu Koina, bo jest 3 na 3.
Żaku, szerzej. Nie na raz. Nie na raz. Wracaj.
Padaj, padaj, Mati! Mati, ustaw półek z Jankiem! Znak Janek, Nikoś!
Młody!
Czujnie, czujnie.
Bramkę, Oskar, bramkę! Brawo, Adam! Kryjemy! Atak! Janek! Niko! Niko!
Jeden!
Jeden! Nie na raz! Luz.
Tymek, Tymek!
Zobacz, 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 nie! Adam! Dobra, teraz graj już. Chodź po grę, chodź po grę, Fulo. Dużo czasu, rośnie powoli. Chodź, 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 chcesz grać, chcesz grać.
Wyprzedź, wy nie czekaj!
Dawaj szybciej, chodź, brawo, leć. Przez niego trzeba dać, pomóż, pomóż. Jano, trzeba dać przed i mamy akcję. Jak dajesz w niego, to on jest rozpędzony. Dawaj, kryj. Kryjemy. Niko bliżej.
Może teraz popatrz, jak biega.
Oj!
Niko bliżej. Graj. Graj piłkę, graj. Brawo. Chodź, chodź szeroko domo. Brawo, jeszcze Fulo do gry.
Nie, misiu.
Brawo, Fulo do gry. Brawo. Brawo. Jeszcze. No możesz iść. Brawo, skłody.
Serek! Dobra, wracaj, Choina.
Odskocz domu, odskocz.
Dawaj, Sero!
Czas, czas. Brawo, czas.
Dawaj, Serek, dawaj, Choina.
Szerokość. Łapie szerokość.
Przesuń! Juli do tyłu, Tymon do tyłu!
Zobacz, zobacz.
Sam ze sobą, Piotrek.
Czas! Musisz piłę wziąć.
Na piłę, na piłę, na piłę.
Serek, ciebie nie ma w ogóle na boisku!
Brawo, idź, idź, idź. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Nie ty, domu, nie ty.
Szerzej, Tymon!
Wracaj, Fulo, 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 nie. Tył. Domo, domo, zostawiasz chłopa, no.
Ej, Serek, chodź, Choina, chodź! Nowy, to jest twój kumpel.
Graj, hej.
Już Przesuń!
Brawo. Szeroko, Janek.
Tymek do tyłu!
Jest gra, zobacz. No Janek sam jest.
Jeszcze, nowy wracaj!
Za długo to trwa to twoje wprowadzanie. Graj jeszcze, graj. Graj. Cała strona. Brawo. Jeszcze gra.
Źle, Michał!
Jeszcze graj, Fulo.
Michał! Nowy, no nowy, jak ty kryjesz?
Brawo. Jedź. 1 na 1. Niko, nie do tyłu. Niko, 1 na 1 do przodu. Zobacz, mamy faul, tracimy piłkę.
Bartek, Tymon, zmieńcie się! Tymon, napastnik, Bartek, lewe. Nie, Juli, do rozegrania.
Do tyłu, domo. Do tyłu, Fulo, do tyłu. Głonek do tyłu. Dawaj, dawaj, mocno, mocno.
Plecy.
Nie daj się obrócić. Graj, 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 graj.
No nie! No bez jaj, panie sędzio!
Stracił, nie! Nie kładziemy się trenerze za kartę.
Ja pierdzielę, panie. Brawo! Ale w ogóle druk, w ogóle katastrofa. Katastrofa. Kręcić dzieci to jest po prostu niesamowita sytuacja.
Traci piłę trenerze pani, sytuacji.
Weźcie. Co, żebyś tam nie gwizdnął rzutu wolnego, to bym rozumiał.
Ej. Idź, idź. Brawo, Janek. Nasza.
Jak? No nie wierzę.
Ty, bierz piłkę, graj.
Graj, Słodek.
Fulek nie, Fulek nie. Fulo nie, chodź do tyłu. Brawo. Do końca domu. Dobra, teraz graj. Brawo. Graj. Graj za sędzią.
Nowy! No tak! My wygrywamy, że piłkę wybijasz! Nowy! Dawaj wyżej!
Graj, tak.
Wyżej!
Chodź, chodź, pograj, Janek. Odskocz, nie, odskocz, żebyśmy mieli czym grać. Brawo, brawo. Daj jeszcze, daj mu jeszcze, daj.
Zaatakuj!
Brawo.
Nowy bez bazy na razie.
Na piłę! Zbieraj, zbieraj. Brawo, Janek! Brawo, Janek! Brawo, Janek!
Tak.
Odpadaj domu do tyłu.
Pierdziele.
Super decyzja.
Panie sędzio, możemy zmiany?
Proszę, zmiana.
Nikoś zostaje, zostaje Fulek i zostaje Skłodzik. Reszta zmiana.
Gramy, gramy, dawaj, dawaj.
Graj! Jutek zamień!
Zmiana za! Mówiłem, że zostaje.
Wyżej zostajemy!
Mati!
Wyżej już!
Niko!
Hej!
Przejdź na środek.
Tymon, mocniej!
Tak!
Bartek, mocniej!
Zbieraj.
Daj Mulo.
Mulo, mulo!
Dawaj, dawaj, multi, dawaj, multi, dawaj, multi!
Nie na raz, nie na raz. Brawo, jedź!
Jedź, jedź tam!
Jedź!
Jedź tam!
Brawo, decyzja!
Robert, brawo, multi!
Tymon, zacznij podaniem, bo wszystko tracisz w środku. Nie zwizie, no to co ci poradzę?
Zostań Skody.
Nikoś, zostań tam! Zostań!
Fulek, Fulek do tyłu już, Fulek do tyłu, Fulek do tyłu, Fulek do tyłu. Brawo.
Sfauluj, sfauluj.
Graj, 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 graj.
Graj szybciej, misiek!
Wracaj. Niko do obrony, lewa obrona.
Niko, lewa obrona, Niko, lewa obrona!
Graj piłek.
Multi z Maciek, we dwóch z przodu!
Na gwizdek, na gwizdek.
Niko!
Niko, lewa obrona. Graj, ej, Maciek!
Ale Maciej!
Brawo!
Nic nie było, graj!
Ojej.
Juli, nic nie cuduj już mi tutaj.
Mulo, jedź tam!
Opadaj, Maciek, opadaj!
Chodź, Krzysiu.
Kodi! Brawo. Brawo.
Krzysiu, chodź.
Nie, nie, nie!
Okej, stój.
Już graj, już graj.
Blisko siebie.
Blisko troszeczkę. Dobrze. Pracuj, pracuj. Dawaj. Blisko tam. Brawo.
Niko, wracaj, Niko, wracaj!
Celnie. Rośnie, rośnie, rośnie. Brawo.
Misiu, chodź. Bartek, obrona.
No, masz.
Wyżej, wyżej, Juli, wyżej, Juli, już!
Czas, czas. Brawo. Kiwaj.
Na siebie, na siebie, Maciej!
Jedź, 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 multi. Pierwszy, pierwszy będziesz. Dawaj, pierwszy, idź. Zbieramy. Dawaj, dawaj, Niko ze strzałem. Brawo, Niko. Nie na raz.
Opadaj, Niko, opadaj, Niko, opadaj, Niko już!
Chodź, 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 chodź.
Ziemia, spokojnie, ziemia, wprowadź ziemia, Krzysztof jest.
Ilu? Ile jeszcze, panie sędzio?
Kary pół, 2,5 do
Przyjmij, wprowadź. Nie wiem, tak jak umiesz.
Pół minuty kary, dobra, okej. Brawo, czas rośnie.
Idź środek bardziej, idź środek bardziej.
Brawo.
Wyprzedź.
Dobra, już.
Opadaj!
Wracaj, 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 wracaj.
Wracaj, wracaj. Niko do środka, Niko do środka.
Aj.
Ja pindole.
Już prawie odebrałem. Prawie Do odebrania tylko tyle.
Zostań! Zostań wysoko na dwóch, Juli! Juli! Do dwójki, Juli! Juli!
Julo, gra się na napastników, pamiętaj.
Wyżej, nowy, nowy wyżej, nowy wyżej!
Nowa! Adam! Adam!
Nie!
Graj, graj, graj.
Jedź! Mulo szerzej! Mulo szerzej!
Panie sędzio, po wybiciu piłki kopnął mojego zawodnika.
Szerzej!
Wiele.
Chodź, pomoc!
Ja pierdzielę.
Pomoc!
Od bramki jesteś!
Idź bardziej w środek.
Juli, co on tam prowadzi piłkę?
Aj, prawie gol.
Opadaj, opadaj, Niko!
Opadaj, Niko, to prawa do tyłu. Do tyłu, Niko! Multi, możesz pomóc?
Masz, masz teraz!
Brawo, jedź! Jedź!
Jedź!
Nie jedź!
Idź sam! Idź sam! Idź sam!
Brawo, jedź! Brawo!
3-2! 3-2!
Opadaj, opadaj. Brawo, Kulek, nie na raz, nie na raz, prawa noga. Brawo, brawo, Słodu! Co ty robisz? Ej, sędzio!
Teraz nie było chyba.
No to już jest słabe, nie?
Teraz już sam.
Chłopaki, to jego zabolało, no przestań.
To nerwy, wiesz, Beniamin, to już na nerwy chyba.
No tak, on z Podlasia. Nie.
Mulo! Mulo! Wywal się! Wywal się jak wyrobię. I krzyknij.
Ja jak wejdę, to uderzę i strzelę. Ja miałem z tym, że patrz, jak my robimy im tak, to jest faul, ale jak oni nam tak robią, to nic.
Nie ma, no nie było tam.
Chłopaki, już, rzut sędziowski, Niko! Niko!
Multi do środka, bliżej do środka.
Już, Niko,
Nie na raz. Dawaj, multi, multi biegaj.
Barty!
Brawo, już.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Zostaw, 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 daj Daj trąbce.
Zostaw dla Trąby.
No, jedź, jedź!
Widziałem właśnie, sporo nogą, tak naprawdę.
A kto by tego nie wiedział?
Opadaj, Niko!
Nie na raz, prawa noga, nie na raz, na zawistę.
Pokaż się! Komu on ma zagrać?
Czuć, czuć! Teraz możesz, czuć!
Ruszaj, ruszaj, Maciek!
Dawaj no, no dawaj!
Sędzio, raz już dawno. Nie na raz.
No daj Bartiego!
Nie na raz.
Barty krzycz!
Podaj! Podaj piłę, popatrz!
Uderz!
Graj, Oskar, Zatkiem, graj!
Jest!
Nieprawdopodobne.